A właśnie, bo się nie chwaliłem. A wypadałoby polepszyć swój wizerunek po skatowaniu skatowiczka no, przed oczami czterdziestu tysięcy ludzi. Dzisiaj rano, idąc do Żabki...
Zżygałeś się.
Nie.
Spotkał bezdomnego i kupił mu bułkę.
To nie ta historia. Nie, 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 nie. Widziałem, że jest stokrotka. No tam to szedłem jednak, bo było bliżej. No i zaszedłem do tej stokrotki i tam otwieram drzwi i pani, starsza pani wychodziła akurat. Ja jej przytrzymałem drzwi, ona mi podziękowała.
I zrobiła loda. A to zboczona stara baba.
No i, i ona powiedziała tak: nie ma marchewek na sztuki. Ja mówię, nie, tylko tam w opakowaniach są. Tak zerknąłem, widzę. Bo ja jedną tylko potrzebuję. Ja mówię, nie ma problemu. Wziąłem to opakowanie. Mówię, te się pani podobają, takie wziąłem ładne, naprawdę pomarańczowe, kurwa, soczyste. Skasowałem w kasie samoobsługowej, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, wręczyłem jej, powiedziałem miłego dnia.
Stary.
Ech.
O, i to jest
<laughs> Jedną jej dałem marchewkę, czy całe opakowanie? Nie no. Całe opakowanie jej dałem. Na chuj mi jakaś marchewka, człowieku.
Nie zastanawiałeś się, że ona wyciągnie jedną, a e, resztę wyrzuci? Bo chciała jedną?
trochę chyba.
Nie no, jak, jak ma więc, wiesz co, powiem ci tak. Normalny człowiek, wiesz, wiesz, patrz, na przykład ja jako uprzywilejowany człowiek, nie, nakupuję rzeczy, wiesz, kurwa, mówię, zmieniam swoje życie od jutra, kupię dwadzieścia twarogów, siedemdziesiąt, kurwa, tych, tamtych, no ale za dwa dni mi się znudzi i zaczynam, wiesz, opierdalać pizzę, no i wszystko, co się przeterminuje, wykurwiam do kosza, ale normalny człowiek, wiesz, mówi, o, patrz, kurwa, ile w lodówce tu mamy zjeść, musimy zjeść, nie, bo się zepsuje. Tak robią normalni ludzie, więc ona ojebała wszystkie marcheweczki jeszcze dzisiaj pewnie.
Ja,